Siemano, dzisiaj lecę łowić ogromne szwedzkie okonie na wędkę do czterech gramów na streamery. Oglądajcie. Na pierwszy ogień lecimy z takim pięknym czarnym streamerem.
Aj. Ja, ej, ładny. Ładny był. Ja pier...
Niestety od razu w pierwszym rzucie witają mnie dwa brania i naprawdę ładna ryba spięła mi się pod nogami. Ale nie przejmujemy się i łowimy dalej.
O, ryba. Ja pier...
No i ponownie ta sama sytuacja, znowu całkiem ładna ryba i spina mi się, ale do trzech razy sztuka.
<laughs> Nie wiedziałem, czy to ryba, czy nie.